Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zagramy sobie w Simsy. Weszliśmy do gry takim tanecznym krokiem. I no i będziemy sobie robić kolejne mieszkanie. Żadna to niespodzianka. Ostatnio było mieszkanie złego naukowca, jeszcze wcześniej było mieszkanie detektywa, więc dzisiaj postanowiłam zrobić coś zupełnie innego, w zupełnie innym stylu. Niech w końcu będzie coś, coś troszeczkę innego. No i stworzymy mieszkanie dla artystki, dla malarki konkretnie. Mam nadzieję, że mi to fajnie wyjdzie. Pomyślałam sobie, że no skoro to ma być artystka, to mieszkanie też musi oddawać tą duszę artysty, musi być takie fajne, przytulne, no i przede wszystkim kolorowe. To była pierwsza myśl, jaką tutaj miałam, jak robiłam to mieszkanie, żeby było dużo kolorów, ale też wiadomo, z jakimś umiarem, żeby nie było za dużo, żeby się to wszystko ze sobą nie gryzło. Myślę, że fajnie mi to wyszło, podoba mi się ogólnie to mieszkanie. Jest takie całkiem przytulne. Dużo wszystkiego, dużo ozdób, dużo różnych drobnych pierdół, no ale myślę, że takie mieszkanie pasuje właśnie do takiej artystycznej duszy, która ma w głowie dużo pomysłów, dużo wszystkiego i panuje taki ogólny rozgardiaż wokół niej. No myślę, że to mieszkanie naprawdę fajnie wyszło. Tutaj już zrobiliśmy sobie kuchnię, jest dosyć taka malutka, żółto-różowa. Zrobiliśmy też taki fajny kącik pod oknem, gdzie są kanapy i stół i świetne miejsce, żeby sobie rano usiąść i na przykład wypić herbatkę, zjeść owsiankę. Ale jeszcze tutaj zrobiłam drugie miejsce takie ze stołem, ze zwykłymi krzesłami. Jakby przyszło więcej osób, to sobie jak najbardziej można przy takim stole usiąść. No i wykańczamy ogólnie całe pomieszczenie, dodajemy właśnie dodatki, jakiś okap nad kuchenką, dzbanek na herbatkę. Herbatka jest wa- bardzo ważną rzeczą. I inne dodatki, tutaj jakiś gramofon, niech sobie muzyczka w tle gra, jak sobie siedzimy i jemy śniadanie czy coś gotujemy. Dodajemy jeszcze półki, na półki zaraz dorzucimy inne rzeczy, jakieś dzbanki, garnki, łyżki, wszystko co będzie potrzebne w kuchni tutaj na pewno się znajdzie. Dodamy troszeczkę roślinek, niech to wszystko jeszcze bardziej nam ożyje i będziemy mieć naprawdę bardzo fajną i przytulną kuchnię, dosyć kolorową, bo jest i żółty, i różowy, i niebieski. Wszystkie kolory, jakie tutaj dałam radę upchnąć, żeby to fajnie wyglądało. Mi się podoba, nie wiem jak Wam, dla mnie to fajnie wygląda. Są oczywiście też jakieś fartuchy kuchenne, no i teraz na półki dodajemy jakiś tam słoik z ciasteczkami, jakieś yy, dzbanki.
Kuchnię sobie zrobiliśmy, więc czas przejść do drugiego pomieszczenia. Tutaj konkretnie będzie to takie wejście, taki lekki przedpokój. W tej wnęce zrobimy sobie takie miejsce na płaszcze, na kurtki, wiecie, wieszaki, stoliczek, takie miejsce, przy którym można się szykować do wyjścia, sobie tam położyć jakieś klucze, różne takie pierdółki, no żeby się ogólnie ogarnąć przed wyjściem, czy na przykład rozebrać, jak wrócimy. Takie miejsce każdy w swoim domu na pewno ma, więc wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dodamy jakieś buty, buty ważna rzecz, w czymś trzeba chodzić. Dodamy sobie jeszcze jakieś inne dodatki, jakiś plecak tutaj zaraz może podrzucimy. Taki kącik ogólnie pod wyjście z domu. Po drugiej stronie tak myślę, że dodamy sobie jeszcze komodę. Też się zawsze przyda, wiadomo. Zagospodarowałam to mieszkanie tak, że będą tutaj dwie łazienki. Będzie jedna taka mniejsza, w której będzie sama toaleta. No i będzie taka druga większa łazienka, w której będzie też wanna z prysznicem. Myślę, że fajnie to wygląda i będzie to całkiem przyjemnie wyglądać. Tutaj właśnie jest ta mniejsza toaleta, a tutaj będzie ta większa łazienka z wanną, z prysznicem. Będzie też tutaj umywalka, będzie też toaleta, lustro, jakieś szafeczki. Nie ma tutaj dużo miejsca, ale wszystko się zmieści. Myślę, że będzie to naprawdę fajnie wyglądać, jak już się całkiem urządzi. Na początku myślałam, że może też zrobię w kolorach różowych, ale wtedy stwierdziłam, że mieszkanie byłoby zbyt różowe, a wolałam raczej je zrobić w takich niebiesko-zielonkawych odcieniach. Tutaj dokończamy właśnie łazienkę, daliśmy kosz na pranie, lustro, ręczniki, kosz na pranie też się zawsze przydaje. No i tutaj do toalety jeszcze wróciłam, żeby dodać y, dokładnie to samo co w tamtej, czyli półeczkę, jakiś kosz na pranie, y, również lustro i półkę na ręczniki. Myślę, że wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy tutaj się y, znajdą. No i jeszcze jakiś dywanik, jakaś mata na podłogę, też ważna rzecz, żeby w stópki nie było zimno.
Myślę, że te łazienki wyszły tak całkiem przytulnie, przyjemnie. No, wyglądają po prostu jak łazienki, takie myślę typowe łazienki kogoś, kto dużo w tych łazienkach spędza czasu. To będzie nasza malarka, na pewno będzie się dużo myła, jak się farbami pobrudzi. Tutaj to pomieszczenie na początku myślałam, że zrobię tutaj po prostu zwykły salon, ale w trakcie stwierdziłam, że wolę zrobić z niego taką pracownię malarską. No w końcu skoro ma to być malarka, to ona potrzebuje swojego miejsca, w którym będzie mogła pracować. I koniec końców zrezygnowałam z pomysłu takiego większego salonu. Salonik zrobię mniejszy w innym miejscu, a tutaj będzie to bardziej właśnie taka pracownia. Tutaj w tej wnęce będą stały sztalugi, farby, obrazy, wszystko tutaj się zmieści, będą jakieś fartuchy również, żeby nie pobrudzić ubrania farbą. Wszystko się tu znajdzie i myślę, że też to będzie fajnie wyglądać. Gdybym była malarką, to myślę, że też bym chciała taki kącik właśnie mieć. Tutaj w tym momencie już właśnie zrezygnowałam z pomysłu, żeby tutaj robić też salon i stwierdziłam, że idę w stu procentach w pracownię malarską. Rozkładamy papier, gazety, jakieś narzuty na podłogę, puszki z farbą, damy tutaj wszystko, co się wiąże z jakąkolwiek pracą malarską. Damy też biurko, na którym można robić pracę, jakieś szkice, projekty, rysunki, no dosłownie wszystko, co artysta może potrzebować na co dzień. Ale też postanowiłam mimo wszystko zrobić taki y, mały kącik z fotelem, y, nie, nie jako salon, ale po prostu, żeby tutaj nasza artystka sobie mogła usiąść i pomyśleć, y, czy po prostu chwilę odpocząć, żeby też miała takie swoje miejsce, żeby nie było tak, że tylko stoi przy sztalugach i nie ma nawet gdzie sobie usiąść. Więc tutaj postawiłam właśnie regał na książki, postawiłam fotel, lampkę i zrobiłam tutaj taki malutki kącik, w którym sobie można usiąść i chwilkę odpocząć, poprzeglądać jakieś książki. Wracamy do pomieszczenia przy kuchni, też przy wejściu. I tutaj postanowiłam zrobić taki malutki salonik. Będzie jedna kanapa, będzie też taka komódka malutka, na niej postawimy telewizor. I wszystko to fajnie urządzimy, żeby to było fajnie przytulne i pasowało do reszty mieszkania. Zastanawiam się tutaj teraz nad jakimiś dodatkami, co zrobić dalej, bo mi tak wydawało mi się, że jest dosyć pusto. No i stwierdziłam, że damy tutaj troszeczkę półek na ściany i na tych półkach poustawiamy jakieś drobne ozdoby, może jakieś właśnie rośliny. Zobaczymy zaraz, co tam w dekoracjach znajdziemy, żeby to sobie jakoś fajnie urządzić. Dorzuciliśmy trochę kwiatków, trochę roślin, żeby to wszystko fajnie wyglądało.
No i właśnie ustawiamy sobie półki. Jest tablica korkowa, na której można sobie przypinać najważniejsze rzeczy, jakieś książki, jakieś roślinki. No myślę, że wszystko fajnie wygląda. Dorzucamy jeszcze jakieś zasłony. Finalnie zdecydowałam się chyba nie dawać zasłon w tym pomieszczeniu. Dałam tylko do kuchni, bo te różowe mi bardzo fajnie pasowały w tamten kącik z kanapami. A w reszcie mieszkania koniec końców zdecydowałam się żadnych zasłon nie dawać. Wydawało mi się, że to by była już przesada, zwłaszcza że i tak wszystkiego dużo w tym mieszkaniu jest. Nadal tutaj szukam jeszcze jakichś ozdób, bo wydaje mi się, że te ściany są za puste i trochę mi to nie pasuje do tego, jak sobie to mieszkanie wyobrażałam, bo wyobrażałam je sobie jako takie mega przytulne, w którym będzie dużo wszystkiego, dużo różnych rzeczy. Teraz szukam jeszcze jakiegoś fajnego dywanu. Ten kolorowy dywan, który dałam do kuchni, mega mi się spodobał i właśnie idealnie mi tam pasował, jeszcze bardziej kolorowo. Tutaj się zdecydowałam jeszcze dorzucić trochę półek, nie znalazłam niczego, co by mi pasowało, żeby to powiesić nad telewizorem, więc stwierdziłam, że po prostu dam tam półki i powrzucam tam jeszcze trochę ozdób, jakichś pudełek, książek, świeczek, wszystko, co może mi tam pasować. A książki się zawsze przydadzą, więc myślę, że to naprawdę fajnie teraz wygląda, jak są te półki, stoją te książki, te obrazy, świeczki, jakieś ramki na zdjęcia. Jeszcze tutaj koło telewizora postawiliśmy sobie parę rzeczy. Myślę, że wygląda to teraz mega, mega fajnie, bardzo przytulnie. Jeszcze tutaj dorzucimy lustro i przechodzimy do ostatniego pomieszczenia, jakim jest sypialnia. Nad sypialnią długo pracowałam, bo szczerze mówiąc zrobiłam ją dużo wcześniej, ale jak montowałam film, to uznałam, że ta sypialnia jest mega brzydka i dogrywałam osobno jeszcze raz od nowa sypialnię, dlatego sypialnię robimy tym razem na końcu. No nie pasowało mi kompletnie, więc wywaliłam wszystko i zaczęłam od nowa. No i dałam tutaj y, takie małe łóżko, komodę, blacik taki jako biurko. Jest komoda, y, jakaś, jakaś lampa zaraz tutaj będzie i tak naprawdę to będzie wszystko. Ta sypialnia nie jest duża, dlatego ciężko mi ją na początku było urządzić, ale myślę, że to, jak ją urządziłam teraz, wygląda dużo lepiej niż to, co zrobiłam na początku. Bo to na początku to w ogóle była tragedia, nawet nie wspominajmy o tym.
Standardowo dorzucam trochę ozdóbek, trochę książek, jakiś notes. Tutaj jakieś kosmetyki na komodę, też jest kolejna tablica korkowa. Tutaj jakieś ołówki, długopisy, jest też tablet graficzny. Niech nasza artystka nie ogranicza się tylko do płótna fizycznego, niech też to robi elektronicznie, no bo czemu nie? Jest też kosz na pranie, ręczniki, jakieś plakaty czy, czy jakieś obrazy się tutaj pojawią i myślę, że naprawdę będzie fajna, przytulna sypialnia, żeby sobie tutaj wejść i troszeczkę odpocząć po całym dniu. Jeszcze tutaj kolejny stelaż na, na obrazy, tak, na obrazy. Dorzuciłam pudło. Na początku chciałam tutaj te obrazy postawić, ale mi nie pasowały, bo albo lewitowały, albo się wtapiały w to drewno, więc koniec końców je całkiem <laughs> zmniejszyłam, ale i tak wydaje mi się, że całkiem fajnie to tutaj wygląda. No i tak naprawdę sypialnię mamy już prawie skończoną. Jeszcze tutaj sobie dorzucimy tylko szkice na papierze i sypialnię mamy skończoną. No i tak naprawdę mamy skończone całe mieszkanie. Mieszkanie dla naszej artystki gotowe.